Witam Państwa serdecznie w dniu dzisiejszym. Ivy Compton-Burnett, Więcej pań niż panów. Ivy Compton-Burnett to angielska pisarka, która żyła w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Jak słusznie zauważa w posłowiu do książki tłumaczka pani Bronisława Bałutowa, ta książka, jak i pozostałe książki Ivy Compton-Burnett to popis szermierki słownej poszczególnych bohaterów. I z tym się rzeczywiście innych książek oprócz tej nie czytałem, natomiast potwierdzam słowa pani tłumaczki z posłowia. Rzeczywiście, szanowni państwo, mamy tutaj niesamowite utarczki słowne, pojedynki słowne na najróżniejszego rodzaju argumenty. Tu się używa w książce specyficznego języka. Nikt w zasadzie nie wypowiada się jasno, klarownie, tylko w zawoalowany sposób. To są przemowy na koturnach. Bardzo ciekawą kwestią w książce, akcja książki dzieje się w środowisku nauczycielskim, w szkole, dokładnie w pensji dla panien. Tą pensją zarządza dyrektorka, pani Józefina. Proszę Państwa, no niesamowita już w zasadzie od pierwszych stron zaczyna powiewać tutaj groza. To napięcie jest powoli budowane, ono narasta. No nie będę zdradzał, co się wydarzy w tej książce, ale to ta narastająca groza w takiej sytuacji, kiedy nic specjalnego nie powinno się zdarzyć. Wydaje się, że wszystko jest tutaj w porządku, wszystko jest spokojne, natomiast no jednak tak do końca nie jest. Gdzieś domyślamy się poprzez te dialogi, poprzez wspomniane właśnie szermierki słowne, domyślamy się, no jakie dramaty kryją się w ciele poszczególnych bohaterów książki, jakie naj-, najróżniejszego rodzaju relacje. Kto wie, szanowni państwo, czy z książek pani Ivy Compton-Burnett w jakiejś mierze nie korzystał Harold Pinter, ten no, pisarz, dramaturg angielski, mistrz takiego bardzo specyficznego, bardzo specyficznej formy pisania, w której wszystko się jest, wydaje się być w porządku, a nagle dzieje się coś niepokojącego. Proszę Państwa, polecam Państwu bardzo serdecznie Więcej pań niż panów, Ivy Compton-Burnett.
Bardzo przyjemna lektura, dialogi są rewelacyjne, wielkie pojedynki na słowa, wielkie pojedynki na argumenty. Bardzo ciekawie sportretowane poszczególne postacie książki. Polecam nie tylko nauczycielom, ale i innym grupom zawodowym. Ivy Compton-Burnett. Więcej pań niż panów. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.